Pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju to takie obrazowe elementy konstytucji funkcjonowania człowieka, bo tam człowiek dowiaduje się, kto go stworzył, tam też mamy wiadomość o tym, w jaki sposób człowiek zgrzeszył, jaka jest relacja między grzechem pierworodnym a grzechem uczynkowym, w jaki sposób Pan Bóg zawiera z człowiekiem przymierze. I tu kolejny etap, budowa wieży Babel. I nie o to chodzi, że ludzie nie mogli zbudować tej wieży, ale intencja budowania tej wieży była niejasna. Można powiedzieć nawet, że była nieczysta. Oto ludzie zapragnęli posiąść tajemnicę Pana Boga. I nie o to chodzi, żeby człowiek nie czynił sobie ziemi poddanej, ale kiedy stawia siebie w miejsce Pana Boga, kiedy chce zbudować taką wieżę, która spowoduje, że człowiek będzie nieomal jak Pan Bóg, albo zastąpi w ogóle Pana Boga, to powoduje nieszczęście, ponieważ świat jest zbudowany na obecności Pana Boga. Świat jest zbudowany na prawdzie, którą Pan Bóg jest, na <clears throat> dobru, którym Pan Bóg jest i na wolności, którą Bóg przekazał człowiekowi. Odwrócenie tych proporcji powoduje zawsze ogromne nieszczęście, ogromne zamieszanie, powstawanie ideologii, które są wrogie człowiekowi.